Hej, hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku kursu Podstawy Amigurumi. Dzisiaj nauczymy się rozszerzania w okrążeniach, czyli budowania konkretnych elementów. Także, moi drodzy, zróbcie sobie jakąś ciepłą herbatkę lub kawkę i ja Was serdecznie zapraszam na tą lekcję. Będzie bardzo szczegółowa, bardzo dokładnie Wam wyjaśnię i pokażę, jak rozszerzać elementy w amigurumi. Zapraszam na lekcję. Kochani, czyli rozpoczynamy od wykonania magicznego kółeczka, który pokazywałam Wam we wcześniejszym odcinku. Mamy nasz pierwszy półsłupek. Wbijamy się pod pętelkę, przeciągamy nitkę i przez dwie mamy dwa oczka. Znowu wbijamy się pod pętelkę, przeciągamy nitkę, przerabiamy przez dwie pętelki, mamy trzecie oczko. Przeciągamy nitkę pod pętelką przez dwie, czwarte, piąte i szóste oczko. Teraz naszą pętelkę zaciskamy. Potrzebujemy oczywiście markera i wbijamy się w pierwsze oczko z poprzedniego rzędu pod dwie niteczki, przeciągamy niteczkę i to jest nasze pierwsze oczko kolejnego rzędu. Bierzemy sobie marker, również mówiłam o tych markerach bardzo cieniutkich i przeciągamy je, znaczy łapiemy tą naszą pętelkę w ten sposób. Musi być również luźno, żeby nie zahaczyć żadnej nitki, bo wtedy zrobi się nam tu ślad. Mamy 6 półsłupków. Teraz będziemy rozszerzać. Zrobimy sobie taką małą głowę jakiegoś zwierzątka. Chcę Wam tylko pokazać na przykładzie, jak rozszerzamy. Mamy 6 i w tej sekwencji będziemy rozszerzać co 6 oczek w okrążeniach, bo można jeszcze tworzyć inne formy, gdzie te elementy, zobaczcie, te elementy są takie bardziej szpiczaste. My natomiast w tym odcinku będziemy wykonywać po prostu takie okrągłe elementy, ale to w dalszym czasie w kursie pokażę Wam, jak tworzyć takie różne elementy. Dzisiaj skupimy się przede wszystkim na tym bardzo podstawowym, czyli mam 6 oczek, 6 półsłupków. Musimy powiększyć je do 12 półsłupków, czyli w każdym oczku musimy wykonać 2 półsłupki. Czyli teraz, jak już tutaj mam pierwszy mój półsłupek, który rozpoczyna drugie okrążenie, czyli w tym samym miejscu wbijam się w oczko, przeciągam pętelkę i przez dwie. Mam dwa półsłupki. I znowu pod dwie pętelki przeciągam nitkę. Pierwszy półsłupek to w sumie jest trzeci i w tym samym miejscu wykonuję czwarty półsłupek. Dalej pod dwie nitki piąty półsłupek i w tym samym miejscu wbijam się, wykonuję szósty półsłupek. Kolejne oczko, widzicie, to jest to, wbijam się pod dwie nitki, siódmy i w tym samym miejscu ósmy. I znowu, widzicie, tu mam jeszcze dwa oczka do końca okrążenia. Wykonuję dziewiąty i dziesiąty półsłupek i dwa ostatnie półsłupki, 11. i 12. Czyli powiększyliśmy o 6 i uzyskaliśmy liczbę 12 półsłupków. Ściągamy nasz marker i rozpoczynamy okrążenie trzecie, czyli wbijamy się pod dwie nitki. Ten półsłupek jest pierwszym półsłupkiem trzeciego okrążenia. Zakładamy sobie marker. Mamy 12 półsłupków, więc poszerzając o kolejne 6 półsłupków musimy mieć 18. Czyli robimy w ten sposób, że pierwszy półsłupek jest pojedynczy. I teraz w drugim półsłupku wykonujemy dwa półsłupki. I taka jest sekwencja. Sekwencja to jest powtarzanie, czyli wykonaliśmy jedną sekwencję i idziemy dalej, czyli kolejny półsłupek jest pojedynczy, a drugi podwójny, czyli dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pojedynczy półsłupek, a kolejny dwa półsłupki w jednym oczku.
I znowu pojedynczy półsłupek i w kolejnym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu sekwencję powtarzamy. Pojedynczy półsłupek i w drugim oczku dwa półsłupki w jednym. I zostało nam znowu pojedynczy półsłupek, czyli półsłupek nad półsłupkiem, a w ostatnim wykonujemy dwa półsłupki. Przy takim rozszerzaniu, moi drodzy, ważne jest, że w momencie, kiedy kończycie okrążenie, zawsze przy rozszerzaniu na końcu muszą być dwa półsłupki w jednym oczku. Jeżeli skończyliście rząd inaczej, na przykład jednym półsłupkiem, to znaczy, że gdzieś jest błąd. I teraz mamy już 18 półsłupków, czyli w co drugim oczku wykonywaliśmy dwa półsłupki. Teraz przechodzimy do kolejnego rozszerzenia, czyli musimy mieć tych półsłupków 24 w okrążeniu. Sekwencja będzie podobna, tylko nam będą się zmieniały półsłupki pojedyncze, czyli te półsłupek nad półsłupkiem z poprzedniego rzędu. W poprzednim rzędzie wykonywaliśmy jeden półsłupek pojedynczy i w drugim oczku dwa półsłupki w jednym. I teraz, żeby uzyskać 24 półsłupki, musimy przerobić dwa półsłupki pojedyncze, czyli półsłupek nad półsłupkiem z poprzedniego rzędu, a w trzecim oczku dopiero wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. Czyli powtarzam, pierwszy półsłupek jest pojedynczy, drugi półsłupek jest pojedynczy, a w trzecim wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. Pokażę oczywiście jeszcze raz. Wbijamy się pod dwie nitki, czyli pierwszy półsłupek jest pojedynczy, drugi półsłupek jest pojedynczy, a w trzecim wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku.
I dalej powtarzamy. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy i w trzecim wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, a w trzecim dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, się zaplątało i zostało mi jedno oczko, czyli wzór się zgadza, bo w tym trzecim oczku wykonuję dwa półsłupki w jednym. Mamy już 24 półsłupki. Rozpoczynamy kolejny rząd. Zobaczcie, jak ta robótka wygląda, ponieważ takie symetryczne dodawanie oczek powoduje, że ona na razie jest jeszcze płaska, ale w momencie, jak zakończymy rozszerzanie, będziemy przechodzić do powtarzania po prostu okrążeń. Przerabiam sobie pierwszy mój półsłupek kolejnego rzędu, wkładam sobie marker i teraz musimy uzyskać 30 półsłupków, czyli znowu zwiększamy o 6. Jak to go dokonać? Prosty przelicznik. W ostatnim rzędzie wykonaliśmy dwa półsłupki pojedyncze i w trzecim wykonywaliśmy podwójne półsłupki. Znaczy dwa półsłupki w jednym oczku, dwa pojedyncze półsłupki. Czyli zwiększamy. Teraz wykonamy trzy pojedyncze półsłupki, czyli już pierwszy jest liczony. Pierwszy, drugi, trzeci półsłupek pojedynczy, a w czwartym wykonujemy dwa półsłupki. Czyli pierwszy, drugi, trzeci, trzeci pojedynczy, ostrość, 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 a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu trzy pojedyncze półsłupki, czyli półsłupek nad półsłupkiem. Pierwszy, pamiętajmy, że zawsze po dwie pętelki. Drugi, trzeci, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I to wygląda mniej więcej w ten sposób. Czyli pierwszy, drugi, trzeci, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy, drugi, trzeci, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I zobaczcie, znowu pierwszy, drugi, trzeci, a w czwartym dwa półsłupki w jednym oczku. I w ten sposób, moi kochani, mamy 30 półsłupków. Przechodzimy dalej, czyli do kolejnego okrążenia, czyli pierwszy nasz półsłupek kolejnego rzędu. Teraz rozszerzymy sobie do 36 półsłupków, czyli w poprzednim rzędzie robiliśmy 3 półsłupki pojedyncze, czyli nad każdym półsłupkiem w trzech oczkach wykonaliśmy po jednym półsłupku. A tym razem znowu dodajemy jeden pojedynczy, czyli wykonujemy 4 półsłupki pojedyncze, licząc oczywiście ten jako już pierwszy. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i w piątym półsłupku wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, czwarty pojedynczy i w piątym dwa półsłupki w jednym oczku. Zauważcie, że ta sekwencja powoduje, że w naszej sekwencji jest 6 półsłupków, czyli pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, czwarty pojedynczy. W piątym wykonywaliśmy dwa półsłupki, czyli mamy w sumie 6. A 6 razy 6 daje nam 36. O to chodzi właśnie. I znowu powtarzamy. Pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, czwarty pojedynczy, czyli mamy 4 półsłupki sekwencji, a w piątym wykonujemy 2 półsłupki w jednym oczku, co daje nam, tak jak powiedziałam wcześniej, poprawną sekwencję. 1, drugi, trzeci, czwarty i w piątym 2 półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy pojedynczy, drugi pojedynczy, trzeci pojedynczy, czwarty pojedynczy i w piątym 2 półsłupki. I przechodzimy do dalej, czyli powtarzamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty pojedynczy i w piątym 2 półsłupki. Mamy 36 półsłupków. Jak poradzić sobie z rozszerzeniem kolejnym? Czyli mamy mieć 42. 42 półsłupki, 42 półsłupki w okrążeniu. Czyli jak wcześniej rozszerzaliśmy w piątym oczku, wykonywaliśmy 2 półsłupki w jednym, to teraz będziemy wykonywać w szóstym. Czyli pojedynczych półsłupków musi być 5. Było 4 poniżej i teraz będzie 5 pojedynczych. Czyli już to jest drugi, trzeci, czwarty, piąty, piąty pojedynczy i w szóstym wykonujemy 2 półsłupki. Czyli ogólnie tu jest 7 półsłupków w sekwencji. Jeszcze raz. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty pojedynczy i w szóstym 2 półsłupki w jednym oczku. I znowu pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i w szóstym 2 półsłupki w jednym oczku.
Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty pojedynczy, a w szóstym wykonujemy dwa półsłupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, 5 pojedynczych półsłupków, czyli półsłupek nad półsłupkiem z poprzedniego rzędu. I w szóstym wykonujemy dwa półsłupki w jednym oczku. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty półsłupek pojedynczy i w szóstym dwa półsłupki w jednym oczku. To jest, moi drodzy, taka nasza próbka. Mamy 42 półsłupki, czyli kolejne okrążenie, które byśmy robili, to jest 6 pojedynczych półsłupków, czyli półsłupek nad półsłupkiem i w siódmym oczku wykonujemy dwa półsłupki. I oczywiście to nam fajnie teraz, widzicie, jak to fajnie wygląda. Ładnie jest wyprostowane, nie zwija się. I teraz zadanie będzie po prostu powtarzanie pojedynczo półsłupków. Czyli pierwsze oczko z kolejnego, już pierwsze oczko kolejnego rzędu. I teraz wykonamy sobie około 10 okrążeń. Jeżeli macie ochotę, wykonajcie 10 okrążeń, a w kolejnym odcinku pokażę Wam, jak zwężać robótkę, jak ją zakańczać. Obecnie w kursie będziemy wykonywać bardzo małe elementy, które potem stworzą nam po prostu fajne amigurumi. Czyli powiedzmy dwa w jednym. Uczymy się tworzyć techniką amigurumi i w międzyczasie wykonamy sobie na podstawie tych naszych próbek, wykonamy sobie zabawkę. Ale oczywiście to będzie niespodzianka. Także widzicie, za każdym razem, jak już nie dodaję, nie będę dodawać to nasza robótka zacznie po prostu troszeczkę się zwijać, czyli tworzyć na przykład element, takiej głowy, czyli powtarzając bez dodawania, już formujemy dany element. Czyli w moim przypadku teraz na tej próbce jest to po prostu mała główeczka. Czyli wbijamy się w każde oczko pod dwie nitki i wykonujemy pojedyncze półsłupki. Zachęcam Was bardzo do wykonania tej małej próbeczki. Ja już nie będę więcej pokazywać, ale tak jak mówiłam, powtarzamy te 42 półsłupki przez kolejne 10 okrążeń. I spotkamy się, moi kochani, w kolejnym odcinku kursu Podstawy Amigurumi, gdzie będziemy uczyć się zwężania elementów. Także serdecznie Wam dziękuję, pozdrawiam, buziaki, życzę miłego dziergania i szydełkowania. Pa, pa!